Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak sobie radzić z zimnymi temperaturami w grze Palworld. Pierwszą opcją jest skraftowanie sobie takiej zbroi, która ma resist na zimno. Znajdziemy ją w drzewku technologicznym pod levelem 18. Tutaj jest pierwsze właśnie z wielu. Kolejną opcją jest założenie na siebie takiej koszulki, która też nas chroni przed zimnem. Aby ją kupić, musimy iść do Dune Shelter. Jak już tu jesteśmy, wystarczy wejść sobie do tego zameczku i tutaj będziemy mieli merchanta, który sprzedaje takowe koszulki. Proszę bardzo. Koszulka jest warta 1000 golda. I to tyle w tym temacie. Jeżeli poradnik Ci się spodobał, jak i pomógł, zachęcam do lajkowania, jak i subskrypcji. Strzała!